Cześć, witam bardzo serdecznie na kanale Tarot Sivljana, osoby spod znaku byka. To czytanie będzie na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy na pracę i na miłość. Zapraszam Was do oglądania tego y, filmiku do końca, ponieważ tutaj y, w międzyczasie będzie i dopowiada, będą dopowiadane karty i tutaj są zakryte również, jak widzicie, więc same niespodzianki dla Was. To nie jest tylko to, co tu jest widoczne, ale w trakcie właśnie będą może zupełnie co innego wyjść po dołożeniu kart. Te karty tu obok to są energie miesiąca. Ta jest energia miesiąca na pracę dla osób spod znaku byka. To tak przypominam cały czas. I właśnie tutaj jest gwiazda, więc myślę, że ten listopad dla Was, jeśli chodzi o pracę, będzie super. To jakby spełnione marzenia, takie wow, no jesteś osobą, która, no to jest kobieta, to jest moc w tej karcie, właśnie tak wygląda. Ona, y, może pracujesz ze zwierzętami, może pracujesz z ludźmi takimi, którym trzeba pomagać. Jesteś osobą, która może jesteś na wysokim stanowisku, dyrektorem, hmm, no, y, jakiegoś ośrodka na przykład. I co? No i tutaj widać, że wiesz, czego chcesz. Właśnie to jest taka właśnie osoba przedstawiona, więc to są sukcesy zawodowe, przypływ gotówki, tak? Również mówi ta karta o rywalizacji w miejscu pracy. Hmm. Ale wiecie, rywalizacja też nie jest zła. Ona jak niejako działa mobilizująco, tak? Hmm. Więc y, karta mocy ma wiele znaczeń. Również mówi o awansie y, lub podwyżce, więc no nie wiem, w jakiej jesteś sytuacji, ale myślę, że już widać, że tutaj y, no, listopad zapowiada się super dla Ciebie. Hmm. No tutaj jest umiarkowanie. Umiarkowanie mówi o, o tym, właściwie o takim, o równowadze, tak? To jest taka umiejętność oszczędzania, inwestowania. Hmm. Ogólnie również mówi o dobrych perspektywach finansowych. Hmm.
Ona też przestrzega niejako, żeby, jeżeli będziesz coś podpisywać, jakieś dokumenty, żeby czytać to, co jest małym drukiem. Ona przestrzega jakby kłopoty jakieś przez jakąś nieuwagę. Hmm. A może widzisz w pracy, że coś trzeba poprawić, więc y, możesz wprowadzić w miesiącu listopadzie jakieś zmiany, polepszające jakieś warunki, tak? Zastan- będziesz się zastanawiać, co ci przeszkadza, co można zmienić, tak? I tak właśnie ten miesiąc taki będzie. Wiesz, że jest dobrze, ale mogło być lepiej. Coś tam jeszcze będzie chodziło ci po głowie. Hmm. Okej. Zobaczymy, dlaczego wyszła ta siła i moc, inaczej, dla osób spod znaku byka na listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego, na pracę. Hmm. Ósemka buław, zobaczcie, wy się naprawdę nie będziecie nudzić, to jest działanie. A dlaczego umiarkowanie? No, sprawiedliwość. Będziecie sprawiedliwi. Tu właśnie pokazuje ta karta osobę sprawiedliwą. Kogoś, co, co wie po prostu, co robić, żeby było ok. Między pracownikami, nie wiem, między ludźmi, którzy są na przykład podwładnymi tobie. To również ta karta mówi o podsumowaniu wyników pracy, może dla innych, tak? Więc ja tutaj mówię o różnych opcjach. Ty sam wiesz, czy sama wiesz, w jakiej jesteś sytuacji, tak? Mm. Mm. No tak. No ale tutaj właśnie to działanie, działanie, ty się po prostu nie będziesz miał czasu, czy nie będziesz miała się czasu nudzić w listopadzie, ponieważ będziesz mieć ręce pełne pracy, będziesz miał, miała przypływ energii, która napędzi cię do działania i realizacji celów, czyli myślę, że tutaj będziesz coś zmieniać w tej pracy, gdzie jesteś. Mm.
W każdym razie, no, yy, no tak, tak to właśnie wychodzi. Tutaj na pracę dla Ciebie, kochany byku, czy kimkolwiek jesteś, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Teraz zobaczymy, jaka jest rada od kart dla Ciebie, od Tarota. <laughs> Śmierć. Śmierć, słuchajcie, śmierć mówi o zmianach. Myślę, że to, co Ci chodzi po głowie, to jest właśnie to. To jest nieuniknione zmiany. Ty będziesz widział, będziesz widziała, że to, co się dzieje na zewnątrz, one jakby będą Cię mm, prowadziły, jakby będziesz czuć, że musisz coś zrobić, bo jeżeli będziesz w tym, co jesteś, to może się zawalić, więc te zmiany będą konieczne dla Ciebie, więc tu jest właśnie taka rada, że jeżeli y, rzeczywiście widzisz, y, masz jakieś pomysły, to je realizuj, tak? Mm. Także, no, tak bym powiedziała właśnie, ta śmierć właśnie mi to powiedziała. No tutaj na tej karcie, no, <laughs> ona no, dosłownie pokazuje to, co się dzieje. No, ale tutaj właśnie do pracy myślę, że w ten sposób mogłabym ją przeczytać, że zmiany są nieuniknione. Cokolwiek one dla Ciebie nie znaczą. Zobaczymy, co aniołki mają do powiedzenia dla Ciebie. Bądź pozytywny, no proszę. Bądź pozytywny. Hmm. Anioły zachęcają Cię do zachowania pozytywnego nastawienia. Taki sposób patrzenia na życie nada rozpędu Twoim realizowanym marzeniom. Przyspieszysz spełnienie się własnych snów poprzez bycie wdzięcznym i pewnym siebie. Może się wydawać, że do czasu zrealizowania Twoich planów jest jeszcze długa droga, ale wkrótce zauważysz y, znaczny postęp. Nie trać nadziei, gdy droga od marzenia do ich spełnienia jest tak krótka. No proszę, <laughs> cały czas na Twojej drodze widzę wręcz zmiany, ale one będą na lepsze, na, na lepsze dla tych osób, które z, z Tobą pracują. Może jesteś rzeczywiście kimś wpływowym, masz jakieś y, możliwości, tak? Więc będziesz je wykorzyst- wykorzystywać. Dobrze, to był temat, to była praca dla Ciebie. A teraz co tutaj u Ciebie w miłości? No, w miłości widzicie wieżę.
Wieża i cesarza. Wieża i cesarz. No, układ niesamowity. Cesarz to jest ktoś, to jest mąż, to jest ktoś, kto... ojciec nawet, więc może masz na pieńku z ojcem, wiecie, ale tutaj będziemy mówić jednak o relacjach damsko-męskich raczej, więc cesarz, no cesarz to jest, może ty jesteś tym facetem takim pewnym siebie, który wie, czego chce. No, albo masz kogoś koło siebie, jesteś kobietą i to jest ktoś, kto darzy, hmm, daje ci poczucie bezpieczeństwa i wsparcia. Możesz polegać na tej osobie. Nieważne, czy to jest y, y, mąż, czy może ktoś, z kim dopiero chodzisz, y, jesteś w narzeczeństwie. Po prostu tu jest właśnie taki mężczyzna przedstawiony. I teraz nie wiem, czy to z Tobą rezonuje, czy nie, bo oczywiście te czytania są ogólne. Pamiętajcie, że z nie każdą osobą, do każdego, do każdej osoby nie będzie to pasowało, tak? Hmm. No wiecie, no tutaj właśnie ta wieża często mówi o rozstaniach, o rozwodach, o kłótniach. Wieża ukazuje problemy, które są rezultatem wcześniejszych zdarzeń, czyli coś już po prostu tak narosło, urosło, że w listopadzie po prostu może nadejść takie wydarzenie, które po prostu to będzie już kropka nad i i ty już zdecydujesz, odchodzę. Hmm. Jeżeli chodzi o związek nieproblematyczny, że tak powiem, mówi o, jakby wskazuje na zmiany w związku. Tutaj mi, mi się wydaje, że tutaj będzie jakaś rozmowa. Hmm. Albo też, no, też może być ktoś, kto po prostu czuje się niezrozumiały i właśnie czuje się źle w tym związku. I tutaj, no, hmm.
Próbuje coś naprawić mimo wszystko, więc y, tu jest energia y, sądu ostatecznego, więc tutaj <clears throat> będzie wóz albo przewóz, wóz albo przewóz, czyli albo zostajesz w tym związku, próbujesz go naprawiać, albo będzie rozwód, rozstanie yy, i te rzeczy bardzo nieprzyjemne, tak? Niejako góra jest nad tobą. To są rzeczy, yy, opieku, no, opiekuje się nad tobą, tak? Yy, to jest... Yy, te sytuacje to są karmiczne. One po prostu u ciebie się będą, no one są z góry przewidziane i koniec. I tylko, że do, do ciebie należy decyzja, więc hmm, zobaczymy, o co tu konkretnie chodzi. Dlaczego wyszła ta wieża dla ciebie? Sobie dopowiemy właśnie. No proszę, piątka monet. Piątka monet, wiecie, że mówi o... Hmm. Tutaj nie ma miłości, tutaj jest jakby strata, tu jest y, zubożenie, nie tylko materialne, tutaj nie ma miłości. Hmm. Tu pokazuje ta karta, że osoba nie, nie kieruje się miłością, tak? Tylko yy, no jest to rozczarowanie, po prostu nie czuje tego. Więc jak może się, że tak powiem, kierować czymkolwiek takim. Tutaj mówię o związku, który nie ma przyszłości. Jedna ze stron jakby poczuła się opuszczona, czyli wręcz rezonuje z tą wieżą. Chce odejść. No dobra, zobaczymy, dlaczego ta piątka denarów wyszła dla ciebie. Można sobie jeszcze dopowiedzieć przecież. Hmm, nowy początek, proszę. Tu jest głupiec. Ups. Tak, tak, już wszystko mi leci. <laughs> Ale to za chwilkę, za chwilkę.
No dalej, kurczę. Okej. Więc tutaj jest głupiec, tutaj wręcz aż się prosi. Tu jest mowa o nowym początku, o... Ktoś potrzebuje wyjść z tego więzienia, z tej relacji, chce czegoś nowego, całkiem nowego. Nie chce patrzeć już rozsądnie niejako. To, to dziecko, które ma w sobie, zaczyna jakby mieć władzę nad tą osobą. Już ma dosyć tego, hmm, tego, w czym się po prostu nie czuje. Gdzie czuje się zniewolony czy zniewolona. Hmm. I myśli o nowym początku. Dobra, zobaczymy, dlaczego, dlaczego wyszedł cesarz. Hmm. Siódemka, hmm. Siódemka buław. Wiecie, że siódemka buław to, to jest bronienie swoich przekonań, tego, w co się wierzy. Więc ja tutaj widzę wręcz kłótnię, jakby, jakby nie, danie, nie dajecie sobie szansy. Każdy jakby chciał, przynajmniej ten cesarz nie daje za wygraną. Więc mi się wydaje, że no za wesoło tutaj nie ma dla ciebie. To jest wręcz pokazany związek, bo tutaj nie widzę y, czytania dla osób samotnych. Bo jeżeli jesteś z kimś, na kim ci zależy, y, <clears throat> to dopiero po jakichś złych przejściach, myślę. I właśnie jesteś w trakcie tych złych przejść. Ten listopad będzie tak jakby oczyszczający. Albo zostaniesz w tym związku i będziesz chcieć naprawiać go, albo po prostu pójdziesz nową drogą. Tak mi się wydaje. Ale zobaczymy radę od karty. Ok. Hmm. Tutaj już pokazywała się ta karta, bo się chciała pokazać. To jest cesarzowa, zobaczcie. Widać ją? Nie, tak ciemno jest. O, to jest cesarzowa. Bardzo lubię te karty, wiecie. No i cesarzowa, cesarzowa mówi o, o tym, że to jest ktoś, kto ma wszystko to, czego pragnie, tak? Um, to jest cesarzowa mówi o kobiecej sile.
Zachęca, by postępować zgodnie z prawami natury. Mówi, odpowiada pozytywnie na pytanie, czy coś się uda, ale czasem zachęca do cierpliwości, tak? Właśnie nie wiem, czy ta kobieta jest w ciąży tutaj, bo właśnie często, często właśnie cesarzowa jest tak przedstawiana, ale ona się trzyma za brzuch, nie? Więc tutaj yy, mówi o... Ta karta cesarzowej właśnie może mówić o ciąży, może mówić yy, o tym, by, by nieprzerwanie zasiewać jakby nowe plany, by ufać naturze. Hmm. No tak to już jest tą cesarzową. To jest piękna kobieta, która ma dom, która, ale może się właśnie dobrze w tym domu nie czuć. Mimo tego dobrobytu. No kasa to nie wszystko, prawda? Zobaczymy, co mają aniołki do powiedzenia. Hmm, niewłaściwy moment. Więc ten listopad niejako wydaje mi się, że jeżeli chcesz odejść, zmienić swoje życie, to ten listopad nie będzie dobrym momentem na to. Ta chwila to nie najlepszy moment na działania związane z tematem, o którym spytałeś, o który spytałeś. Odpowiedź nie brzmi jednak nie, ale jeszcze nie. Uzbrój się w cierpliwość, anioły dadzą ci znak, kiedy nadejdzie odpowiedni, odpowiedni czas. Hmm. No proszę, te karty naprawdę ze sobą tak rezonują, że no jestem w szoku nieraz. Dobra, a teraz sobie zadajcie pytanie, nie wiem, cokolwiek. Wiecie, o co wam tak naprawdę chodzi, co chcecie zrealizować w listopadzie. Już niezależnie, czy to chodzi o miłość, czy pracę, no sami wiecie, w jakiej jesteście sytuacji, więc ja wyciągnę jedną kartę. Ok. To są opiekuńcze karty, tak? Opiekuńcze karty dla ciebie. Jedną z nich wybiorę. O, o, inwencja twórcza, proszę. Mhm.
Popisz się swoją kreatywnością, rozkoszuj się tajemniczą siłą Twojej weny twórczej. Wiecie, to mi pasuje do czytania na pracę. <laughs> Naprawdę. Nie wiem, o co spytałaś, czy spytałeś, ale właśnie taka karta dla Ciebie wyszła na koniec tych czytań. To wszystko, kochane yy, byki. Boże, nie lubię tego. Yy, wszystko dla Was, kochani, yy, na miesiąc listopad. Mam nadzieję, że te czytania Wam się podobały. Jeszcze raz bardzo proszę o y, subskrypcję, o lajki i komentarze. Do następnego razu. Trzymajcie się, pa!